Witajcie. Dzisiaj rozpoczynamy rozwiązywanie egzaminu ósmoklasisty z matematyki Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. To był test próbny z grudnia 2024 roku. Troszeczkę rozbudowali tą formułę. Do tej pory na egzaminach mieliśmy do czynienia z zadaniami testowymi od 1 do 15. Tutaj to się zgadza, natomiast dosyć obszernie rozbudowano część zadań otwartych. Do tej pory były to zadania od 16 do 19. Więc mieliśmy 4 zadania otwarte, najczęściej 2 za 2 punkty, 2 za 3 punkty. Tutaj dołożono nam jeszcze 2 dodatkowe zadania, więc mamy zadań tak naprawdę 6, w tym są zadanka 3 za 2 punkty oraz 3 za 3 punkty. Więc arkusz nam się troszeczkę rozbudował. Zobaczymy, jak z poziomem trudności tych zadań. Dzisiaj w standardowych 20 minutach myślę, że rozwiążemy pierwsze 5 zadań, może 4, może 5. Zobaczymy, jak to pójdzie, a więc zaczynajmy. Zaczynamy zadaniem pierwszym. Moim zdaniem zadanie średnio trudne. To wynika z pewnych przeliczeń. Zwróć uwagę, tutaj mamy gramy, za chwilę gdzieś pytają nas o dekagramy, więc musimy przeliczyć jednostki. To może być kłopotliwe. Poza tym musimy odpowiedzieć poprawnie na dwa zdania, tak żeby dostać ten jeden punkt, dlatego tak na rozgrzewkę średnio trudne. Poniżej zamieszczono fragment etykiety pewnego opakowania śmietany. Mamy to opakowanie, wymienione pewne składniki. Bardzo ważne jest to, ponieważ tego typu zadanie występuje już, sądzę, trzeci raz, na pewno drugi raz, wydaje mi się, że nawet trzeci raz na egzaminie. Bardzo ważna jest kwestia w 100 gramach produktu. Na to zwracaj zawsze uwagę. Oni piszą, czy na 100, czy na 250, czy na 500. To jest bardzo ważne. W każdym razie zależy później od tego tok rozumowania i rozwiązywania tych zadań. I standardowo uzupełnij zdania, czyli w opakowaniu zawierającym, no właśnie, 200 gram tej śmietany jest, mamy 0,6 albo 0,06 dekagram białka. To jest właśnie ten odnośnik, musimy spojrzeć na tą gramaturę 100 gram. I drugie zdanie, masa tłuszczu w dowolnej, już w dowolnej porcji tej śmietany jest 12 czy 120 razy większa od masy soli. Jeżeli w dowolnej, to znaczy, że nie zależy to od gramatury naszego opakowania czy porcji, tylko ogólnie od stosunku tych dwóch składników względem siebie. Za chwilkę to naturalnie rozpiszemy, ale najpierw rozwiążmy pierwszą część, czyli jeżeli mówimy o 200 gramach śmietany, ile jest białka, a my wiemy, że z etykiety możemy odczytać, ile jest gram białka na 100 gram tego produktu, czyli tej śmietany. Czyli na 100 gram mamy tyle białka, ile tu jest wpisane w tabelce, czyli mamy 3 gramy. W takim razie na 200 gram, wiadomo, że będzie dwa razy więcej, mamy naszego x-a, tu mamy, tak jak powiedziałem, skok razy 2, czyli tu również robimy razy 2. Lub rozwiązujemy to klasycznie proporcją, więc dwie wartości, które są naprzeciwko siebie, mnożymy przez siebie, czyli mamy 200 razy 3 podzielić na 100, ponieważ dzielimy przez trzecią wartość. Dwa zera nam się skracają, Zostaje nam 2 razy 3, czyli mamy tak naprawdę 6 gramów. No to jest to samo, co bym tu powiedział, 3 razy 2 też wyjdzie nam 6. A więc mamy 6 gramów, ale oni nas pytają o wartość w dekagramach. I teraz bardzo ważna kwestia, przypominajka, 1 dekagram, deka, czyli to jest tak naprawdę odnośnik do 10, czyli 1 dekagram to 10 gramów, a my w naszej treści mamy 6 gramów. Czyli teraz tu zrobimy sobie zmienną, niech to będzie do drugiej proporcji, bo pierwszą mieliśmy tu u góry, tu budujemy drugą, czyli zrobimy sobie nie x, tylko już y. I znowu naturalnie w ten sam sposób przeliczamy, czyli 1 dekagram, tu wpiszę jednostki, żeby wskazać Tobie, w jaki sposób one nam się zredukują. Czyli mnożymy 1 dekagram razy 6 gramów, to są te dwie liczby po skosie i zawsze w proporcji dzielimy przez trzecią liczbę, która jest naprzeciwko szukanej, czyli nie ma możliwości, żeby się pomnożyła z tą liczbą, czyli przez 10. I tak jak powiedziałem, jednostki niektóre nam się skrócą, czyli skróciły nam się gramy, zostanie nam jedna jednostka, czyli dekagram i teraz obliczamy wynik, zostaje nam tak naprawdę 6 przez 10. Jak to zapiszemy w ułamku dziesiętnym, no bo takie odpowiedzi podali, to wyjdzie nam 0,6 dekagrama, więc w części pierwszej mamy odpowiedź A. I teraz spróbujmy przejść do tej treści drugiego zdania. Masa tłuszczu w dowolnej porcji jest ile razy większa od soli. Czyli mamy teraz tłuszcz w odniesieniu do soli. I musimy to zrobić na zasadzie stosunku proporcjonalności, czyli ile do ile. Tłuszczu mamy 18 gram, soli mamy bardzo mało, 0,15. Czyli jeżeli mówimy tłuszcz do soli, to tak naprawdę mamy 18 gramów do 0,15 gram. Musimy to przeliczyć. To jest nic innego jak zapisanie stosunku liczbowego 18 do 0,15. Dlaczego? Ponieważ ta jednostka gramów nam się znowu skróci. Ale ta wartość jest troszeczkę nieczytelna, więc wracamy jeszcze do ułamka i musimy to po prostu przeliczyć. Czyli jak to nam się da skrócić, czy to będzie 12, czy będzie 120. Czyli zapiszmy sobie, że to jest tak, 18 dzielimy przez ułamek dziesiętny, czyli możemy zapisać w ułamku zwykłym, to jest 15 setnych, bo 0,15 to jest 15 setnych. I teraz mamy ułamek w ułamku. Główna kreska ułamkowa przejdzie nam jako znak dzielenia, a liczby zapiszemy, czyli mamy 18 podzielić przez 15 setnych w ten sposób. Tu przy 18 dopiszemy sobie 18 pierwszych, ponieważ druga liczba sama z siebie jest ułamkiem, więc w ten sposób będziemy dzielić te ułamki, a jak dzielimy ułamki, to tak naprawdę zamieniamy na mnożenie pod warunkiem, że drugi ułamek odwróci się stronami, czyli stanie nam kolokwialnie mówiąc na głowie, czyli zapiszemy 115 już w ten sposób. I wykonujemy to działanie. Zobaczymy, co tu nam się da skrócić. Na pewno możemy skrócić 18 z 15 przez 3, czyli tu nam wyjdzie 15 podzielić na 3 to będzie 5, 18 podzielić na 3 to będzie 6. I jeszcze możemy skrócić piątkę z setką przez 5, czyli tu nam wyjdzie 1, a 100 podzielić na 5 to będzie 20. Więcej się już nie da skrócić, ponieważ szóstka i dwudziestka są w licznikach, skracamy, pamiętaj, tylko piętrami, więc możemy to przez siebie pomnożyć. 6 razy 20 Czyli mamy 120, na dole 1 razy 1, czyli po prostu 1, czyli mamy 120 i w ten sposób bezpiecznie dotarliśmy do odpowiedzi D. Zadanie drugie. Mamy zadanie prawda fałsz, czyli znowu dwa zdania do odpowiedzi, żeby uzyskać ten jeden punkt, więc teoretycznie przynajmniej powinna być druga kreseczka trudności. Natomiast pozwalam sobie już zejść do jednej kreseczki, ponieważ wielokrotnie tego typu zadania się pojawiają. Tutaj naprawdę zachęcam do takiego bieżącego i systematycznego słuchania tych kursów, ponieważ te potęgi w kółko się powtarzają i naprawdę można to bardzo dobrze opanować. I takie zadania później będziemy się cieszyć, że się pojawiają na egzaminie. Dlatego troszeczkę na zachętę chciałbym uważać to zadanie za zadanie podstawowe, dlatego przyjmuję tą jedną kreseczkę trudności. No, spróbujmy to rozwiązać, czyli mamy ocenić dwa zdania, obie dotyczą potęg. Co mamy w pierwszym? Mamy 5 do drugiej razy 5 do trzeciej razy 5 do piątej. Pytają nas, czy to jest równe 5 do piątej do drugiej. I tutaj po raz kolejny tak naprawdę przytaczam te podstawowe 5 wzorów na potęgach. Pierwszy z nich wtedy, kiedy mamy wspólne podstawy, czyli jeżeli mamy liczbę jakąś a i drugą tą samą liczbę, mnożymy je przez siebie, ale liczby mają różne wykładniki potęg, to wtedy możemy zapisać jedną wspólną liczbę, łącząc wykładniki potęg na zasadzie dodawania w ten sposób. Czyli jeżeli mnożę tutaj podstawy, to tak naprawdę dodaję do siebie wykładniki potęg. Analogiczna sytuacja, kiedy mam iloraz, czyli wynik dzielenia dwóch takich samych liczb, ale o różnych wykładnikach potęg. Wtedy, jeżeli przy mnożeniu dodawałem, to przy dzieleniu będę odejmował, więc będziemy mieli jedną liczbę do x minus y, czyli różnica w tych dwóch potęg. Kolejna sytuacja to są dwa wzory analogiczne wtedy, kiedy mamy wspólne podstawy, to teraz dwa wzory, kiedy mamy wspólne, ale potęgi. Czyli mamy różne podstawy, a razy b różne, ale mamy jedną taką samą potęgę. Wtedy możemy troszeczkę zmienić kolejność wykonywania tych działań i zamiast najpierw potęgować, wstawić je w nawiasie, czyli najpierw pomnożyć, a następnie ustawić do jednej wspólnej potęgi. Analogicznie wygląda sytuacja, kiedy będziemy dzielić dwie różne liczby, ale o takich samych potęgach, więc zapiszemy to sobie na zasadzie dzielenia, a potem do jednej wspólnej potęgi. Najczęściej to dzielenie umieszczamy w formie nawiasu, po prostu tworzymy z tego ułamek. I jedna wspólna potęga. Piąty, ostatni wzór, kiedy mamy jedną liczbę, jest wstawiona do potęgi i ta potęga ma jeszcze potęgę. Zrobimy sobie y. Czyli jeżeli mamy potęgę potęgi, one się będą mnożyć, czyli wtedy będziemy mieli jedną podstawę do iloczynu dwóch potęg. I teraz, będąc w naszym przykładzie zadaniowym, przeanalizujmy. Oczywiście te 5 wzorów, które tutaj wymieniłem, my musimy umieć, dlatego je konsekwentnie bardzo często przytaczam w kursach.
a żeby siłą rzeczy one weszły po prostu do głowy, żeby nie trzeba było uczyć się ich na pamięć, tylko żeby one weszły w trakcie rozwiązywania zadań. Przeanalizujmy, co tu się dzieje. Z lewej strony mamy iloczyn, trzy liczby przez siebie mnożymy, są takie same podstawy, różne potęgi, więc mamy dokładnie pierwszy przykład, pierwszy wzór tutaj, czyli te potęgi możemy do siebie dodać. Czyli tak naprawdę z tej strony uzyskamy 2 dodać 3 i jeszcze dodać 5, czyli mamy tak naprawdę 2 do 10. Sprawdźmy, co nam wyjdzie po prawej stronie. Mamy potęgę potęgi. Co robimy w potędze potęgi? Mnożymy je przez siebie, czyli tak naprawdę będziemy mieli 5 razy 2, czyli również 10. Mamy dokładnie to samo, a więc to równanie jest jak najbardziej prawdziwe, czyli pierwszą mamy prawdę. Zwróć uwagę, te zadania są wtedy naprawdę bardzo łatwe, tylko musimy te 5 wzorów umieć i umieć z nich korzystać. To naprawdę nie jest trudne. Sprawdźmy drugie zdanie. Mamy tak, 2 do trzeciej razy 3 do trzeciej podzielić przez 6. To jest nasza jedna strona i sprawdzimy, bo oni mówią, mają taką samą wartość, czyli też, że generalnie równają się tyle samo, ale rozwiążmy je po prostu osobno. Czyli tak, co możemy zrobić? U góry mamy mnożenie, ale są różne podstawy, ale takie same wykładniki potęg. Więc teraz będziemy we wzorze trzecim, tutaj. Czyli najpierw możemy pomnożyć te dwie podstawy, czyli 2 razy 3 to będzie 6 do potęgi trzeciej przez 6. No bo szóstka tu w mianowniku. Co teraz? Tak naprawdę ta szóstka w mianowniku ma tutaj niewidzialną potęgę równą 1. Każda liczba, jeżeli jest samą sobie liczbą, to jest do potęgi pierwszej, nie zerowej. Pamiętaj, od razu szybka powtórka. Każda liczba do zerowej potęgi daje nam 1. To jest wyjątkowa sytuacja. Każda, nieważne jak duża, jeżeli jest do potęgi zerowej, to wynosi wtedy 1. Jaka to by liczba nie była, na to zwracamy uwagę. Natomiast tu mamy potęgę pierwszą. Co teraz? Jeżeli mamy dzielenie w postaci zapisane jako w postaci ułamka, to tak naprawdę jesteśmy we wzorze drugim. Tutaj. Co robię, kiedy dzielę takie same liczby, no mam takie same podstawy szóstki o różnych wykładnikach, wtedy te wykładniki od siebie odejmuję. Więc tak naprawdę mam 6 do potęgi 3 minus 1, a więc mamy 6 do drugiej. Możemy to obliczyć, to jest dosyć mała potęga, czyli mamy po prostu 36, bo to jest 6 razy 6. Tyle wynosi kwestia rozpisania tej pierwszej liczby. Sprawdźmy jeszcze liczbę drugą, czyli mamy tak, 12 piątych podzielić przez 2 piąte, wszystko do potęgi drugiej. A więc najpierw mamy nawias, spróbujemy wykonać nawias, myślę, że poradzimy sobie, czyli podczas dzielenia zamieniamy na mnożenie, to co robiliśmy już bodajże w poprzednim przykładzie, czyli teraz zapiszemy sobie tak, 12 piątych razy, bo tu odwracamy, 5 drugich i wszystko do potęgi drugiej. Przy dzieleniu nie wolno nam skracać, nawet jakby się dało, nie wolno, ale przy mnożeniu już jak najbardziej, czyli piątka skróci się z piątką, dwójka skróci się z dwunastką, dzielimy przez 2, bo to są obie parzyste, zostaje nam szóstka. Tu zostaje 1, 1, zostaje nam 6 do drugiej, zwróć uwagę, mamy to samo, czyli 36, czyli rzeczywiście te dwie liczby również są sobie równe, mają taką samą wartość, a więc mamy dwa razy prawdę.
Zadanie trzecie. Znowu podniosłem ten poziom trudności o jedno oczko więcej, natomiast też miałem taki lekki dylemat, czy aby to nie jest za wysoka ocena z mojej strony. Wydaje mi się, że to zadanie jest naprawdę też dosyć podstawowe, musimy umieć to rozwiązywać. Tutaj nie ma siły, trzeba, nie ma innej drogi. Natomiast no, może być problematyczna kwestia tego minusa, za chwilę wszystko się wyjaśni. Co do treści, dokończ zdanie, standardowo jedna odpowiedź do wyboru, ale uwaga, z 5, więc nawet gdybyśmy mieli, kolokwialnie mówiąc, strzelać, to nasza szansa, nasze prawdopodobieństwo zyskania punktu spada z 25 już na 20%, więc mamy 5 punktów procentowych mniej. Ale przejdźmy do wyrażenia. Można przekształcić równoważnie do postaci. To hasło równoważnie niczego nam tutaj nie powinno komplikować. Generalnie proszą nas, żebyśmy to uprościli. Czyli wykonaj wszystkie możliwe działania, operacje matematyczne i to uprość, skróć, zredukuj wyrazy podobne, zrób z tym, kolokwialnie mówiąc, porządek. A więc zabieramy się. Pierwsza sprawa, nawiasy. Powinniśmy w pierwszej kolejności wykonywać działania w nawiasach, natomiast nie da się tych liczb ani odjąć tutaj, no nie da się nic z tym zrobić, ponieważ my nie znamy tych wartości liczbowych, więc możemy przemnożyć przez czynnik przed nawiasem, czyli przemnożymy sobie tutaj przez dwójkę, czyli wyjdzie nam już tak, 2a odjąć 2 razy 2, czyli 4b. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, tak jak powiedziałem, to jest ten moment, w którym rzeczywiście myślę, że zadanie zasłużyło na tą jedną kreseczkę trudności więcej, ponieważ z przodu jest minus, a tu musimy wymnożyć dwa nawiasy. Jeżeli mamy je przez siebie pomnożyć, to od tego zacznijmy, ale ten nawias niech nam z minusem zostanie. Czyli a razy 2 da nam 2a, potem a razy minus b da nam minus ab, literki podczas mnożenia układamy w kolejności alfabetycznej. Następnie minus b mnożymy przez 2, czyli wyjdzie nam minus 2b oraz minus b razy minus b, dwa minusy przy mnożeniu dają nam plus b razy b, czyli b kwadrat. Zamykam nawias, dopisuję jeszcze, tam jest b kwadrat równa się. Dopisałem jeszcze ten ostatni element. I teraz, po co mi ten nawias w środku? Po co ja wstawiłem taki kwadratowy duży nawias? Ponieważ ten minus tutaj, musiałem go jeszcze przepisać tutaj i on spowoduje jeszcze wymnażanie i zmianę wszystkich znaków w środku. Gdybym nie zapisał tego nawiasu, to ten minus dotyczyłby tylko tego 2a i mamy błąd w zadaniu. Więc to jest taki krok, na który trzeba ewidentnie tutaj uważać. No to próbujemy. Czyli mamy tak, 2a minus 4b. Teraz jeżeli się dałoby, w środku moglibyśmy jeszcze zredukować coś, ale nie da się, mamy różne jednomiany, czyli te elementy z literkami, one się nigdzie nie pokrywają, więc wymnażamy. Minus 2a, ale już uwaga, plus ab, czyli ten element nam się zmienił, plus 2b, ten element również zmienił znak i minus b kwadrat również zmienił znak. Powtarzam jeszcze raz, dlaczego? Ponieważ tu na początku przed nawiasem w tym miejscu stał minus, czyli on dotyczy wszystkich elementów w nawiasie. Tyle, że ten nawias mnoży się przez drugi nawias, a więc tak naprawdę obejmuje kompleksowo cały ten iloczyn.
I na końcu jeszcze b kwadrat, to już jest ten element tutaj, równa się. I redukujemy wyrazy podobne, czyli już ostatni krok, to co jest takim samym jednomianem, czyli ma dokładnie takie same literki, w dokładnie takich samych potęgach, możesz do siebie dodać lub odjąć. Czyli łączymy te elementy najczęściej poprzez podkreślanie taką samą grafiką. Sprawdzamy tu jeszcze mamy b, czy jeszcze to możemy podkreślić razem z tym. I redukujemy. 2a na plusie, 2a na minusie ładnie nam się skróci, b kwadrat na minusie i na plusie też nam się skróci. Zostanie nam tak, ab to jest ten element tutaj i minus 4b plus 2b, one się odejmują na zasadzie sztuk. Miałem minus 4, miałem plus 2, zostało mi minus 2b. I sprawdzamy, szukamy odpowiedzi. Mamy taką odpowiedź B. Zadanie czwarte. Tutaj z czystym sumieniem trzy poziomy trudności. Jak najbardziej pojawiają się pierwiastki. Musimy odpowiedzieć poprawnie na dwa zdania. Jest co robić. No spróbujmy uzupełnić zdania. Standardowo trzeba wybrać odpowiedzi. Liczba 4 jest mniejsza od liczby i mamy dwie liczby do wyboru, dwa pierwiastki z trzech albo trzy pierwiastki z dwóch. Po prostu zamienili liczby miejscami. A następnie liczba 4 jest, tym razem ma być większa od liczby pierwiastek z 2 plus 2 czy 6 minus pierwiastek z 3. Często jest tak, że jedno z tych zdań jest łatwe albo w miarę łatwe, drugie jest bardzo trudne i rzeczywiście to drugie zdanie jest trudniejsze. Czyli pamiętaj, zawsze niech się taki troszeczkę alarm włączy. Jeżeli mamy dodawanie lub odejmowanie pierwiastków, to jest to dosyć złożony proces, najczęściej niewykonalny, dlatego trzeba to zadanie troszeczkę obejść naokoło. Na tym za chwilę się skupimy. Najpierw pierwsza kwestia, czyli czwórkę zmniejsz od którejś z tych dwóch liczb. Jak to przeanalizować? Jeżeli tam są pierwiastki i te pierwiastki są niepoliczalne, są niewymierne, nie da się tego spierwiastkować, no to musimy pójść w drugą stronę. Skoro nie jestem w stanie usunąć pierwiastka, no to wszystko wprowadzę w pierwiastek. Wtedy będzie mi łatwiej to porównywać. Czyli jeżeli mamy dwa pierwiastki z trzech, to ażeby schować tą dwójkę pod pierwiastek, to musimy ją tam wprowadzić na zasadzie mnożenia i podnieść tą liczbę do kwadratu. Czyli to jest czwórka, ponieważ 4 to jest 2 do kwadratu. Czyli jakbym chciał to spierwiastkować, to ta czwórka znowu by nam wyszła spod pierwiastka, zamieniając się na dwójkę, czyli wrócilibyśmy do tego, co mamy z lewej strony. A w ten sposób, jak to wymnożymy, to mamy pierwiastek z 12. Czyli innymi słowy, gdybyśmy wyłączali czynnik spod pierwiastka z dwunastki, to byłaby to właśnie wyłączona dwójka, czyli mielibyśmy dwa pierwiastki z 3. Czyli wiemy, że ta liczba wynosi pierwiastek z 12. Sprawdźmy to samo z 3 pierwiastki 2 z 2. Tak samo wstawiamy tą trójkę, czyli mamy 2 razy 3 do kwadratu, czyli 9. Czyli to jest innymi słowy pierwiastek z 18. Mamy go. A sprawdźmy naszą czwórkę. Gdybyśmy tą czwórkę włączyli w pierwiastek, No to musielibyśmy ją znowu podnieść do kwadratu, czyli to by było 16. Czyli nasza czwórka to jest pierwiastek z 16. Ona jest pomiędzy tymi dwiema liczbami, rzeczywiście, czyli układają się te liczby tak. Pierwiastek z 12 jest mniejszy od pierwiastka z 16, który jest mniejszy od pierwiastka z 18. Czyli jeżeli oni nas pytają, liczba 4 jest mniejsza od której z tych liczb, no to nasza czwórka jest mniejsza od tej liczby, a ta liczba jest w tym miejscu. Czyli mówimy o trzech pierwiastkach z dwóch, mamy odpowiedź B. Teraz druga część, i to jest to, o czym powiedziałem, że jest to troszeczkę trudniejsze, ponieważ nie możemy w taki precyzyjny sposób włączyć sobie tego pod pierwiastek, ponieważ nawet jak zamienię dwójkę na pierwiastek, czyli na pierwiastek z 4 i z przodu wstawię pierwiastek z 2, to ja nie mogę tego do siebie dodać. Pomnożyć bym mógł, podzielić również, ale dodać lub odjąć pierwiastków o różnych liczbach podpierwiastkowych nie mogę. Dlatego ten przykład jest trudniejszy i nie możemy zrobić tego metodycznie tak jak powyżej. Tutaj musimy troszeczkę wykazać się sprytem, tak jak powiedziałem, obejść to zadanie trochę naokoło. W jaki sposób? Dwa pierwiastki, które należy orientować się, jeśli chodzi o ich wartości, to jest pierwiastek z 2 oraz z 3. Pierwiastek z 2, zapamiętaj, to jest około 1,4. Natomiast pierwiastek z 3 to jest około 1,7. Oczywiście one mają dłuższe ogony w tych rozwinięciach dziesiętnych, ale tyle to jest minimum, które musimy zapamiętać i z reguły to jak najbardziej wystarczy. Mamy sprawdzić, czwórka jest od czego większa. Jeżeli zamienimy ten pierwiastek z 2 na 1,4, to zwróć uwagę z taką falą, czyli z przybliżeniem, tak, że to nie jest dokładna wartość, to jest 1,4 dodać 2, czyli to jest około 3,4. Nawet jeżeli popełniłem błąd świadomie, zaokrąglając ten pierwiastek z 2 do wartości 1,4, jeżeli to jest więcej, 1,4, 1 i tak dalej, to na pewno nie spowoduje to wzrostu tej liczby, żeby z trójki zrobiła się czwórką. Więc na pewno ta nasza czwórka jest większa właśnie od tej wartości, czyli od odpowiedzi C. Natomiast dla pewności standardowo sprawdźmy jeszcze drugą odpowiedź, czyli mielibyśmy 6 odjąć pierwiastek z 3, co w przybliżeniu daje nam 6 odjąć 1,7. Jeżeli to od siebie odejmiemy, od szóstki odejmę jedynkę, to będzie 5 i od 5 odejmę 0,7, zostanie nam 4,3. I tak samo, jeżeli popełniłem tutaj świadomy błąd, zaokrąglając tą liczbę, to miałbym tu ogon, to tu miałbym trochę mniejszy ogon, czyli miałbym powiedzmy 4,2, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Ale na pewno nie zejdę poniżej czwórki. Czyli jakby to zaokrąglenie jest naprawdę na rzędzie wielkości części setnych, więc bardzo, bardzo niewielkie i przy takich działaniach nie zmienia nam wartości liczbowej aż tak bardzo. Stąd mamy odpowiedzi BC.